Jeśli 11 listopada chcesz samodzielnie zrobić rogale świętomarcińskie, biały mak powinieneś kupić już dziś. Ta jasna odmiana charakteryzuje się słodszym, bardziej wysublimowanym smakiem. Przekonaj się, ile kosztuje biały mak i w których sklepach można go kupić. Biały mak można kupić w sklepach internetowych i ekskluzywnych marketach. Jego smak jest bardziej wysublimowany i słodszy od czarnego maku. Cena białej odmiany tego składnika waha się od 9,14 PLN/pół kilograma. Cena nie zawiera dostawy do domu w przypadku sklepów internetowych. Gdzie kupić biały mak? Piotr i Paweł Aldi Allegro.pl Bakalie24.pl Jawo2008.pl. Jak zrobić rogale świętomarcińskie? W Europie Wschodniej mak cieszy się ogromną popularnością. Najchętniej kupowane potrawy z makiem to ciasta, pierogi i wigilijna kutia. Biała odmiana maku jest kojarzona głównie z rogalami świętomarcińskimi, wytwarzanymi przez poznańskie cukiernie na święto SW Marcina 11 listopada.